A teraz kukła. Lalka o prostej konstrukcji, która jest cudowna do animacji.
Najbardziej prosta i też znana Wam pewnie dobrze, kukła prosta, czyli lalka na kiju, animowana od dołu. Aktor, lalkarz, czy akurat osoba, która w tym momencie będzie tę kukiełkę animowała, natychmiast staje się aktorem, lalkarzem i animuje ją od dołu, trzymając kijek. My oczywiście rozejrzeliśmy się bardzo blisko nas, znale- tak,
Co mamy pod ręką? I mieliśmy tak. Ołówek,
mieliśmy taki papierowy kubeczek,
kulkę, może być to ping-pong, motek wełny. My znaleźliśmy kulkę od dezodorantu.
a ja kawałek sznurowadła, bo akurat zerwały mi się sznurowadła i musiałam wymieniać.
Zgubisz buty. Ja znalazłem przyrząd do dziurkowania.
To bardzo y, niebezpieczny przyrząd.
Tak, tak, tak. Lepiej niech go używają ludzie odpowiedzialni z umiejętnościami manualnymi, czyli y, starszy brat, mama, tata, ewentualnie dziadek albo sąsiadka.
Tak może być. Y, moi drodzy, kukła, czyli y, lalka na patyku, na kijku.
Tak.
To będzie nasz y, patyczek.
Najpierw wykorzystamy y, patyczek, ołówek do zrobienia
Tak. To będzie kulka, czyli główka.
oczko, oczko, nosek, buzia i wychodzi panna Rózia.
To będzie ciałko, czyli sukienka, no bo panna Rózia ma być, tak? Może powinna mieć warkocze, ale to następnym razem.
Odpowiedzialna osoba musi to robić. Yy, dziurkę.
Robimy w kulce dziurkę. Kuleczka może być też gąbkowa, taka kuleczka może też być, wtedy łatwiej zrobić dziurkę, może być ze styropianu, po prostu
Wtedy łatwiej zrobić dziurkę. Piłeczki do tenisa,
tak.
bo do golfa nie. Jeszcze za mało chyba.
I no dobrze, myślę, że wystarczy. Teraz tutaj potrzebna jest nam dziurka.
Jeszcze jedna dziurka, tak, tu będzie już dużo łatwiej.
Tutaj to będzie na pewno dużo łatwiej. O, bo to jest papierowe.
Tak.
No i tutaj wkładamy nasz kijek. O, chyba będzie za mała dziurka. A może za mało siły.
Albo za mało siły. E, tak, myślę, że żebyśmy nie zepsuli tylko. O. Teraz postawimy, żeby ci było łatwiej przywiązać.
O, dobrze, to ja tutaj przywiążę to sznurowadło i zaraz zobaczycie, do czego ono może służyć. To są lalki teatralne błyskawiczne.
Tak.
Już mamy tutaj...
Tu nie bardzo mi wyszła twarz, więc pokażemy może taką, którą zrobiliśmy wcześniej.
A no dobrze, to ja zejdę kukiełką.
O.
O, i to jest nasza, nasza kukiełka, czyli panna Rózia, lalka na kijku.
Panna Rózia.
Jestem sobie panna Rózia, smutna dzisiaj moja buzia. <laughs> No cóż, no cóż, dzień dobry Macieju.
Dzień dobry, do widzenia, dziękujemy.
Do widzenia.
Fajnie, super.